Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym zabiorę was w nocną podróż po opuszczonych bunkrach. Chodźcie ze mną.
Po ciemku nigdy tu nie byłem. Tędy się wchodzi.
Ja też tutaj nigdy nie byłem.
To jest jedyne wejście.
Okej.
Nie najgorsze.
Okej, zobaczymy, czy tam nikogo nie ma. Jakieś poduszki są.
Ale śmieci się nazbierało.
Kurde, jakieś materace. Ale nikogo nie ma. Co, wchodzimy?
Fragment tego, y, jak to było, rejestracji, <clears throat> karoseria, znaczy zderzak.
No. Ua, mo, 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 może znajdziemy w środku auto.
No już wiem.
Ona się zebrała.
No. Dobra, ogólnie tu są dostępne dwie kondygnacje. Tutaj ta jedna i jeszcze jedna yy, minus jeden.
A, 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 a czy do, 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 do tej minus jeden ostatnio jak byłeś, dało się wejść?
Dało się, to jest to.
O proszę, nawet wody nie ma.
Nie ma, nie ma.
Ciekawe. Trzeba uważać, żeby nie spaść w dół.
No, no.
Też mogłoby się to źle skończyć. Ja ci poświecę.
Mogłoby.
Kurde, ile pa, pa, pajęczy na głowę trzeba uważać.
Właśnie wszystkiego naraz. Pełno.
Co jest? Beczki jakieś. Ciekawe, co w nich było.
To mnie zawsze intrygowało. Co to są za beczki, jaka zawartość i z jakiego powodu tu są.
No właśnie, co w nich było, bo nie do końca wiem. Nie mam za bardzo nawet pomysłu.
Niby to trochę cement przypominało, ale w zasadzie co by tu robił cement?
Oj.
W ogóle co by tu cokolwiek robiło?
Nie wiem, nie wiem co to. Tam jakieś kable.
No, wrzucają.
Sporo tego. Znaczy nie, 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 yy, nie kable, tylko same ogumienie, nie?
No tak.
Bo kable by sprzedali.
Pewnie, pewnie tak się też stało. A tu jest na przykład e, widok na e, kopułę obserwacyjno-bojową.
No, czy da się tam wejść?
No, niby się da, ale w sumie nie ma po co.
Ale jest to niebezpieczne.
No właśnie chodzi o to, że drabinki mogą być trzymać.
Oj, za dużo pajęczy. To jest co?
To jak to jest możliwe rekolekcja.
Korytarz do uciekania?
Nie, to jest y, y, ta półkula.
Aha, druga kopuła. Aha.
Półkula teraz
Ale widać, że ludzie tutaj w miarę często chodzą, bo są ślady wytarte.
Chodzą.
Stosunkowo duży jest ten bunkier czy tam schron.
No właśnie w miarę duży, no. Bo to podobno był...
O, i tutaj tak w zasadzie to, to by było faj, fajne miejsce do spania, bo jest w miarę daleko odsunięte, okien nie ma.
Tym bardziej, że to są nawet fragmenty chyba po tych pryczach. Yy, no.
Tak, tak, no też, też mi się tak wydaje. A ty masz w razie czego coś do obrony?
Yy, no w sumie nie mam przy sobie nic.
Nie przejmuj się, ja też.
<laughs> Nie wiem, znaczy mam y, drobniaki. To jest ewentualna broń.
W zasadzie tak.
No tak, ale sobie, sobie nie oddam za bardzo.
Dobra, no spokojnie, to jest plecak już taki, wiesz.
No, to no, takiego.
Dobra, jestem już na dole.
Czekaj, ci podam plecak.
Spoko. Kurde, ale to śmierdzi, jest taka woń specyficzna.
Tam prawie nic nie ma, więc nie wiem. Istnieje taka legenda w ogóle, że tu jest y, zasypana kolejna kondygnacja.
No.
Ale nie wiadomo, czy to prawda.
Aha.
Nikomu się nie chciało odkopywać i sprawdzać.
Rozumiem.
Nie.
O kurde.
No.
Nie pomyślałbym, że to kot. Nie zwróciłbym nawet na to uwagi.
Kiedy? Tu coś jeszcze jest, ale...
Kolejny kot.
Znaczy nie wiem, czy to jest kot w ogóle. To może być też yy, lis taki mniejszy.
A tam jest jakiś podpis z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku.
O, no właśnie.
Zwiedzili bunkier W. Krzysztof, A. Darek, K.
Darek.
Darek.
No.
O, to jest jakieś podwyższenie.
Z jakiegoś powodu tu spada dużo śmieci. Tu jest prawdziwa plaga śmie śmieci, że tak powiem.
No, jest tego sporo.
Tam jest, bo tam chyba wychodzi ta kopuła.
No.
No i to chyba tutaj wpada po prostu.
Zobacz, że większość tych, y, y, tych napisów jest, jest, jest zrobiona w tym samym kolorze, tak w zasadzie. Że wszyscy pisali tym samym.
Znaczy nie, to chodzi o to, że to jest yy, brudna ściana i wtedy wszystko wychodzi białe.
Aha, o kurde.
W ten sposób, no.
Faktycznie tak jest. Nie wiem, czy teraz to było widać, bo latarkę mam za mocną chyba.
Jest zasmolona.
Jak na tak małe pomieszczenie. Sunę ją na bok.
Dalej te beczki. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, o co z nimi chodzi. Taka zagadka te beczki. Nie wiadomo po co to.
No, nie wiem, po co są te beczki, po co w nich było trzymane.
W sumie mamy cały schron zaliczony.
No tak, to możemy sobie przejść do następnego.
Można wracać. No.
Dobra, zatem zaczynamy poszukiwania schronu numer dwa. Gdzieś tutaj powinien być.
Te schody, żeby znaleźć schody, trzeba skręcić gdzieś w te krzaki i one są gdzieś tam, na wprost.
No.
Tak dokładnie nie wiem gdzie, trzeba się po prostu przedzierać i, i się rozglądać.
Co, wbijamy?
No tak, można w ten sposób. Nie chcę się przez to okienko przedzierać, więc można od razu poszukać schodów.
No dobra.
Tylko kuźwa. Alarm.
Alarm to nasz?
Co?
Na nas alarm?
A skąd to samochodowy, tam z zakładu.
Okej.
Nie, tu nie ma żadnego alarmu.
Dobra, znaleźliśmy drugi bunkier. Próbujemy do niego się dostać. Obiekt zabytkowy oznaczony.
Okej.
Zostaje sama kopuła. Trzeba gdzieś znaleźć, wejś- znaleźć wejście.
Okay. Yy, wejście przez okienka, no to jest tu, ale na, ty na tyle zarosło, że teraz to jest średnio możliwe.
Tak, wiem, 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 bo tędy wchodziłem.
A schodki w takim razie, no będą gdzieś jakoś tam, nie?
Dobra, to co, idziemy?
No tak, tylko trzeba będzie tędy.
Trzeba znaleźć zejście.
Czekaj, czy coś jest? Jest!
Jest, udało się, mamy.
Yeah! No dobra, tu naprawdę tu.
Dawaj.
Może wejście jest na pewno, ale jest to, to nie być, no to miało nie być, jest, dobra.
Co, wchodzimy?
Tro... Możemy iść, tylko trochę się obawiam, żeby jak jakichś zwierząt tam nie było. Nic, no ucieknie się najwyżej.
Spróbujemy.
Spróbujemy. No dobra.
Dawaj.
O, o, ale tu się wody nazbierało.
Ale przejdziemy raczej, nie?
Tak, dobra, dobra. Ale tu ciepło.
O kurde, faktycznie cieplutko tutaj. O, ktoś nawet deseczkę ułożył.
Ale nie no, wody sporo się nazbierało.
Ktoś deseczkę ułożył, aby ułatwić, ułatwić nam dojście.
Ostatnio byłem tu dwa lata temu.
No.
Wody w ogóle nie było.
No, jak ja byłem, to tutaj też jej nie było.
Ale jest coraz głębiej. Ale tu się już ciężko idzie dalej. Trzeba wchodzić na jakieś elementy.
Czemu?
Dla mnie jest...
Nie mam z tym problemu, bo założyłem sobie takie buty, tak zwane gromy.
No ja właśnie nie, nie bardzo.
Ale faktycznie jest, jest głębiej.
Ups. Mam problem, żeby iść dalej.
Masz problem?
No, w sensie... Dla mnie idzie za głęboko, te buty powoli mi już przemakają.
Czekaj, to, to może, że, że ten, ja się prze, prze, przejdę głębiej, żeby zobaczyć, czy tam jest potem woda, spoko?
Dobra.
Bo ja akurat, powiedzmy, nie mam z tym zbyt dużego problemu. Dzisiaj wraz ze mną jest e, osoba prowadząca kanał o nazwie Łowca Ruin. Na jego kanał możecie wpadać, link macie w opisie, gdyż to on jakby tutaj z, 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 zorganizował, że się tak wyrażę, ten cały film, więc zapraszam.
Dzień dobry.
Kurde, trzeba iść po tych patykach i nie wiadomo, które z nich tak naprawdę nie utrzymają. Dobra, jestem już tutaj. Jest to.
No nie mam jak przejść, no.
Jest. Czekaj, to ja zobaczę po prostu, spoko?
Dobra, ja poczekam.
Kurde, coś mi do ust wleciało. O, no są schodki.
No, były właśnie, no teraz pamiętam.
Czy, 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 czyli ty nie wchodzisz?
Ja nie mam jak, bo mi tutaj zaraz buty przemakają, nie? Jest za mało elementów. Muszę zaczekać.
No dobra, to, to ja pójdę sam, to za chwilę będę.
Dobra.
W razie czego to nie wiem, krzyknę czy coś.
Okej. Nie, zrobił tak.
Spoko, dobra, zatem idziemy. A w zasadzie idę sam. Halo?
To.
Tak, tak się odzywam, bo może ktoś się odezwie. Ale myślę, że raczej nikogo nie będzie. Kurde, jak to jest w ogóle pięknie, zobaczcie to. Jakaś zwisająca farba ze ściany. Tutaj w, w, w ogóle ten korytarz, do którego weszliśmy, to był taki ewakuacyjny. Tutaj było do ostrzału, żeby można było strzelać w razie czego, gdyby wrogowie weszli. Tutaj to się nazywa chyba śluza gazoszczelna, jakoś tak, nie pamiętam. Ogólnie taka ciekawostka, że kiedyś oprowadzałem po schronach. Tutaj jest tutaj, jak widać, był widok. Nie wiem, czy widać, czy widzicie, był widok. Można było strzelać. Muszę pilnować, żeby się nie zgubić. Taka skrzynka elektryczna. Tutaj można wejść do kopuły. Zaraz tam sobie wejdziemy.
Dobra. Wejdziemy sobie do kopuły, zostawię sobie plecak na dole, albo jeszcze w sumie nie kopułę zostawię na sam koniec. Pierw zobaczę, czy tutaj nikogo nie ma poza mną. O, to jakaś deseczka przybita do ściany. Ciekawe, co to miało być. Ogólnie ciekawe mnie, czy uda mi się znaleźć wejście, do którego wchodziłem kiedyś. Przez które wchodziłem kiedyś. Gdzieś ono tutaj też było. Tylko pytanie, w którym miejscu. W ogóle się troszeczkę pogubiłem, nie wiem, gdzie jestem. Ale mam nadzieję, że zaraz się odnajdę. Tutaj byłem już. Tutaj byłem już, czy nie? Bo nie pamiętam. Aha, to jest miejsce, do którego kiedyś wchodziłem, przez dziura, przez którą kiedyś wchodziłem. Teraz jest ona zasypana, więc jedyna opcja wejścia to jest właśnie ta dziura, przez którą żeśmy, e, a w zasadzie ja wszedłem. Dobra, zostawiam sobie plecak tutaj i idę do kopuły. Jest troszeczkę pajęczyn, latarką sobie to pozbieram, żeby nie zebrać tego wszystkiego na siebie. Ciekawe, czy to popatrzcie, jaki pająk, kurde. Jednak się ewakuuję stąd, bo jakby mnie taki pająk ugryzł, to zgaduję, że mogłoby się to nieciekawie skończyć. Więc niestety kopuły, do kopuły nie wejdziemy. Ale zachęcam was do obejrzenia filmiku sprzed około dwóch lat, kiedy tutaj byłem, yy, kiedy jeszcze nie, nie, nie interesowałem się rowerami. Wtedy właśnie jeszcze yy, bardzo cze-, cze-, często chodziłem po właśnie schronach jakichś, po opuszczonych rzeczach. Yy, I tam wtedy wchodziłem na tym filmiku. Dobra, teraz trzeba wrócić. Być może nie będzie to wcale takie trudne, ponieważ wiem już mniej więcej, które deski utrzymywały, a które nie.
Jak tam?
Fajnie.
Co się pozmieniało w ogóle? Czy, czy nie pamiętam?
Więcej pajęczyn i więcej pająków.
No.
Yy, yy, I tamte we-, we-, wejście, do, przez które wchodziłem ro-, rok temu, już jest jakby zasy-, yy, przysypane.
No, no. Właśnie tak widziałem, że zbyt zarosło, żeby teraz tam się pchać.
No i, yy, yy, i ten. I jest ten, yy, po prostu ten przy, przysypany ziemią, nie?
No tak.
Kurde, teraz tak głęboko stanąłem. A kurde, ja nie mam co robić, tylko chodzę po nocach po jakichś, kurde.
Nagrywasz teraz?
Tak.
A, okej.
Chodzę po jakichś bunkrach po nocach. Naprawdę mi się już nudzi czasami w życiu.